Siemano, siemam was bardzo serdecznie, w sensie witam w kolejnym odcinku LEGO Harry Potter lata 1 do 4. Odcinek jest już piąty. Tak, piąty odcinek, ponieważ jeden się składał z dwóch, a my kontynuujemy naszą opowieść. Prawda, jesteśmy teraz gdzieś, nie mam pojęcia. Aha, jesteśmy koło tego naszego stadionu, nie wiem. Idziemy za Sir Nicolasem. Nie pamiętam już, po co my tam byliśmy. No ale nieważne. No, widzę, że tu mam iść. O, super. Widzę, na lewo idzie. Pewnie gdzieś tutaj. Pewnie z powrotem do Hogwartu. O. To jest chyba wejście do Hogwartu, tak mi się wydaje. Ała, moje ucho. Okej. Aha, tu była nam potrzebna ta miotła. Ej, aha, most możemy zbudować. No od razu lepiej, a nie. Ej, weźmy tą miotłę. Jak to się brało? Na U? Na J. Na K się zmieniało. Chyba nie mogę wziąć tej miotły, dobra, nie masz. O, i mamy jakąś scenę. A, święta nadchodzą. Jest i prezent do Harry'ego Pottera, do którego pewnie teraz się udajemy. Znaczy, o. Tu trzeba pomachać, a trzeba tu stanąć. Wbijamy. Właśnie dzisiaj oglądałem Harry'ego Pottera Kamień Filozoficzny, chyba tak to się nazywa. I już wiem, co tu będzie. Ten dostanie ten, a ten dostanie pelerynę. Jaka to peleryna? Niewidka. Polecam też obejrzeć film. Jakby co to ten, to jest nasz, o, on to jest właśnie nasz woźny, także.
Dział ksiąg zakazanych. Dumbledore gdzieś idzie. Odblokowaliśmy pelerynę niewidkę. Załóżmy sobie pelerynę nie... A nie możemy w niej biegać. Myślę, że ściągnijmy ją na razie. Co to? Nie bij mnie. O, zabiła. Super. No, dobra. Jezus Maria. Jak to powstrzymać? Może zaklęciem jakimś? Jak to się zmieniało? Aha, na C się naciskało. Nie skomentuję tego. Zapewne potrzebujemy teraz peleryny niewidki, żeby to nas nie zabiło. Trochę żałuję, że nie zbieram postaci Harry'ego Pottera, ale to trzeba wszystko niszczyć. Kuźwa. Pamiętam, że trzeba wszystko niszczyć. Znaczy pamiętam. Wiem, że trzeba wszystko niszczyć. Gdy ten... Gdy chcemy coś znaleźć, to że jakąś postać. A czasem się gdzieś ukrywają też z tyłu czy coś. Zamknięte. Tu mamy coś. O, tu coś mamy. A, już wiem co to. Nie, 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 co ty robisz? Nie, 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 nie. Albo... Na H? Jak to się robiło? Na J. Nie! Ja! Nie ogarniam.
Kuźwa! O! Udało się! Udało się, udało się, udało się. Teraz tylko trzeba znaleźć składniki. Super. O kurde! Heh. Zabiłem ich. Ja to mogę ją zabić, tej książki. Ty, no nie, no wypas. A, już wiem, co to jest za książka. Ta, co gryzie. To jest chyba ona. Jak ja ją zabiłem wcześniej? No skoczyłem chyba na nią. A. Dobra, także jesteśmy już bezpieczni. Teraz znaleźć kwiatek. O. Super. Tu są jakieś drzwi, których nie... Ojeju. Co to jest? Tu są jakieś drzwi, których nie otworzymy. Pieniądze! Możemy kwiata, pająka, loda. Tu może coś... A, nie, jednak nie. Lody, kwiaty, Jezus Maria. Skąd ja to znajdę teraz? Tu widzę jakąś książkę, mogę też. O, dzień, o! Tu coś się świeci. A, nie, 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 no fuck. Tam chyba jest ta jedna z rzeczy. To, kurde, to pewnie będzie kwiat. Jak się bierze kwiat? Na J. Okej, to jedna rzecz już jest, a to było dość proste, bo się świeciło. Ale może zobaczymy tam jeszcze raz. Obadamy. Tu coś też jest, o.
Nie wiem zupełnie, co tam nam dało, ale... Chwila, bo ktoś puka. Oki, jestem, super. Gramy dalej. I pająk to jest ostatnie chyba co potrzebne. Nie, jeszcze jedno będzie. Aha, jeszcze jedno. No. Oki, i zgaduję, że to też tam znajdziemy. A to trzeba jakąś chyba czarną, tą ciemną mocą, o. To już chyba nic nie zdziałamy. O, te książki mogę. Aha. Tylko gdzie teraz znaleźć loda? Gdzie można... Tu już chyba wszystko sprawdziłem. Takie właśnie momenty będę wycinać, bo tutaj nie ma nic ciekawego. Znaczy jak będę czegoś szukał powyżej, myślę tak 3 minut, to wtedy wycinam, bo to ma być taki trochę gra, trochę taki poradnik. Coś jakby tu błyszczy mi. O! A to był lód. No to tak nie wyglądało. Jest! No genialne. No i mamy. To w sumie nie było takie trudne. Okej. Wchodzimy. Idziemy za Albusem Dumbledorem. Aha. Ja peleryna niewidka. Nie mam pojęcia, do czego nam to jest potrzebne. Co to jest w ogóle? Nie mam pojęcia. Aha, tu. No, spoko. To jest kolejne. Muszę tak, bo... To jest czerwone. I będzie git chyba. Okej, bierzemy jakiś klucz. Tu też coś możemy zrobić chyba. Dobra, nieważne.
Aha, to nie mocą, tylko normalnie. A nie, mocą jednak, dobra. Nieważne. O shit! On nam chyba nic nie zrobi. No i ślepy jak. Jesteśmy, dobra, już jesteśmy w pokoju. What the? Nie wiedziałem, że mogę tu wejść, ale dobra. Ten kot mnie strasznie wkurza. Co jest? Zabije nas. Tu coś potrzebujemy. Tu jakby to się świeci, tylko nie wiem, co to z... O! To tylko chyba po kasę mi się wydaje. A, ale jestem chyba ślepy. Nie widziałem takiej wielkiej rury tej. Super. Jesteśmy... A, to jest... Tu Harry Potter będzie widział swoich rodziców. Znaczy powinien, nie wiem, czy tu będzie widzieć. W każdym razie powinien, o. Może tak. O, tu potrzebny nam jest Lumos. Maxima chyba tak jakoś. Dobra. Myślałem, że to Dumbledore. Dobra, to nie zbieram, nie chce mi się. Co tu jest? Coś jakby tu mi nie... A, tu chyba trzeba przejść. Nie. Co? No widzę, no co chcesz? Machasz. Czy ja mogę w ciebie strzelić? Cokolwiek zrobić? Nie wiem. Cokolwiek, no. A, je. Okej. Teraz Harry będzie widział swoich rodziców chyba. No, Ron będzie widzieć siebie jako mistrz, a Harry swoich rodziców.
No i skończyliśmy poziom, o który i jakiś herb domu. Już wiem, jak się ten, to był Gryffindor, Hufflepuff, Ravenclaw i Slytherin. Tadam! Wystarczy było sobie przypomnieć. Jeszcze jakieś złote klocki dostajemy. Wbijamy do dziurawego. O, przepraszam, do dziurawego kotła. I co? I tu się żegnamy. Tylko niech się załaduje. No, jesteśmy z powrotem w dziurawym kotle. Już część gry za nami. Tam jest widać 5% dopiero. Ze seria szykuje się na dużo odcinków. Tak mi się wydaje, bo te procenty mogą być też tam gdzieś te właśnie herby czy coś. I wtedy tam pewnie gra będzie miała z 50%, to już ją skończymy. Ale w każdym... Dobra, bo mam długie pożegnania, także co? Komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie w górę, jeżeli się nie podobało, podobało, jeżeli uważacie, że jestem śmieciem, to też łapka w górę. I co? I widzimy się w kolejnych odcinkach. Na razie.